Hit Machine. Twoje hity na twojej planecie F M.
No i mamy poniedziałek. Poniedziałek po czterech dniach. Naprawdę, ja dzisiaj rano to skomentowałem. Ciężko na, zerwać się z łóżka i iść do pracy. No wiadomo, do y, takich wolnych dni przyzwyczajamy się bardzo szybko, natomiast po kilku takich właśnie wolnych dniach y, powrócić do przyzwyczajeń i iść do pracy cały tydzień to naprawdę jest bardzo ciężko. Niemniej jednak y, ja w bardzo y, optymistycznym humorze, y, w ogóle od rana, nie wiem dlaczego, mimo że taka pogoda paskudna, ale w sumie co nam tam pogoda, ważne, żebyśmy się czuli dobrze wewnątrz siebie. Jacek Łukasiewicz, dobry wieczór, Hit Machine, poniedziałkowe wydanie. Cały październik graliśmy stare, stare, bardzo oldschoolowe rzeczy. Skończył się październik, jest nowy miesiąc, mamy listopad, czyli gramy już normalnie jak na dwudziesty pierwszy wiek przyznało. No i tak, dzisiaj ze mną są goście, jak raz, nie, dwa razy w miesiącu, przed i po imprezie. Witam was panowie.
Witamy Ciebie i wszystkich słuchaczy.
Dobry. <laughs> Czyli tak, dzisiaj będzie krótka wzmianka o tym, co odbędzie się w najbliższą środę w klubie Euforia, czyli po raz kolejny wykład odwołany. Jakieś bogate plany macie na, na ten raz, na tą środę przygotowane panowie?
E, oczywiście tym razem będzie to edycja pod tytułem Słoneczny Patrol. E, na pewno.
I będą takie panie w tych?
Oczywiście będą e, piękne, piękne ratowniczki.
A Pamela? Piękne.
E, oczywiście i przystojni ratownicy też.
Czyli możemy liczyć, że będą panie ratowniczki z miseczką D.
No na pewno się znajdą.
Na pewno się znajdą. <laughs> No dobrze. Okej, panowie, to tak, my sobie zagramy tutaj dwa seciki, które przygotowałem na dzisiejszy wieczór. Nie braliśmy żadnego D J-a, bo w sumie, w sumie szkoda by było, jakby chłopak się męczył, a my byśmy go przegadali, prawda? Dlatego sobie puścimy już wszystko gotowe i porozmawiamy głębiej za kilkanaście minut na antenie o wykładzie odwołanym. To już jest trzecia edycja, tak? Czy druga?
To jest druga.
A, no druga.
To jest druga, dopiero druga.
A, no tak, przecież mamy listopad. Okej, dobrze, dobrze, przepraszam. Druga edycja, mam nadzieję, że będzie również szalona, jak i pierwsza. Czyli co? Będziemy rozmawiać? Będziemy.
Będziemy.
I już za kilka minut Hit Machine. Dzisiaj gramy bardzo, bardzo house'owo, także zostańcie z nami do dwudziestej pierwszej. Na pewno będzie bardzo ciekawie.
Hit Machine.
Five, four, three, two, one, ignition.
Gabrielle, you've gone too far, and you should hang your head in shame. For these wounds I cannot stay. You've gone too far. You broke my heart. You've gone too far. Hell, you've gone too far. Gabrielle, you've gone too far, and you should hang your head in shame. For these wounds I cannot stay. You've gone too far. You broke my heart. You've gone too far.
trzydzieści dwie minuty po godzinie dziewiętnastej. No i powracamy do rozmowy, do rozmowy z moimi gośćmi. Organizatorzy już kultowej, można by rzec, i bardzo sławnej w Kielcach imprezy studencki Wykład Odwołany. W tą środę, czyli już za dwa dni, drugie, drugie wydanie, druga edycja. Po pierwszej chyba jesteście zadowoleni, panowie, prawda?
No, to jesteśmy bardzo zadowoleni po pierwszej edycji, było na niej bardzo dużo ludzi. Yy, spotkaliśmy się naprawdę z tym, że ludzie docenili naszą imprezę, docenili nasze przygotowania, przyszli, przyszło bardzo dużo ludzi. Liczymy na to, że w... teraz siódmego będzie ich tyle samo albo nawet jeszcze więcej.
No się może jeszcze więcej to niekoniecznie, bo z ostatniej imprezy, jak pamiętam, to naprawdę było bardzo ciężko i nawet sami wspomnieliście, że wpuściliście zdecydowanie za dużo ludzi, bo nie było się praktycznie rzecz biorąc gdzie ruszyć.
No tak, klub był przepełniony, było bardzo dużo ludzi. Yy, około godziny dwunastej został zamknięty, bo już naprawdę klimatyzacja nie wyrabiała. Ale no myślimy, że teraz przyjdą ludzie zainteresowani tematyką, przyjdą ludzie, którzy potrafią się dobrze bawić i naprawdę dopiszą.
No dobrze, to powiedzcie tak w skrócie, czego można się spodziewać, oprócz tych ładnych kobiet, prawda, w, w kostiumie bikini, z, z kołem ratunkowym. Nie wiem, kogo będą ratować te dziewczyny, ale na pewno się ktoś znajdzie i kto by chciał być ratowany.
Tak, na pewno klubowicze będą chcieli być e, ratowani przez takie...
Usta, usta na pewno.
Już szachujesz, tak? <laughs>
Już nie, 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 nie. Ja mam już ratowniczkę swoją, także mnie ratowanie nie potrzeba. Zresztą ja dbam o swoje zdrowie.
Okej, dobra, no ale... O, o proszę, <laughs> przekonamy się, bo będzie...
I umiem pływać. Zresztą jestem ratownikiem wodnym, także mogę też również ratować, ale usta, usta nie będę raczej stosować. Dobrze.
No, no i właśnie taka reklama poszła, mamy kolejnego ratownika, fajnie, <laughs> cieszymy się. I co, co, co będzie? Jeśli umiesz pływać, no to fajnie, bo będzie wspólne pływanie kraulem, na przykład w klubie, tak, albo żabką.
A, ale jak? Wirtualne takie?
Zobaczysz.
A, ja wiem, że jest takie urządzenie do nauki pływania w ogóle, się wisi na takich linach i jest taka symulacja. No jeżeli byście coś takiego zrobili i kazalibyście się na przykład od sceny do baru dopłynąć kraulem, wyścig taki, czyli należałoby się odpychać powietrzem, W powietrzu?
No, niektórzy na pewno będą się odpychać powietrzem, żeby <laughs> dojść do tego baru.
No słuchajcie, jeżeli ktoś będzie miał y, solidny obiad, to będzie mógł mieć porządnego dopalacza.
<laughs> Dobra, tą kwestię może pomijmy, tak?
Pomijmy, tak, tak.
No, co jeszcze będzie? Będzie na pewno konkurs na najlepiej przebranych, najlepiej ubranych właśnie ratowniczek, ratowników, plażowiczów, pływaków i tym podobnych. Także przebierajcie się, przychodźcie w jakichś okularach, w jakichś sandałach, białych skarpetkach, płetwach, tak, jak najbardziej.
W płetwach.
Butle z tlenem i tak dalej. <laughs> Także no, niech was fantazja poniesie, że tak powiem. Wszystko, co się wam kojarzy z plażą, z ratownikami i tak dalej, zakładajcie na siebie i, i, i przychodźcie. Także na pewno będą fajne, fajne nagrody i będzie to fajny konkurs.
Czyli uważacie i <laughs> mam taką nadzieję, że tak będzie, liczycie naprawdę super, super zabawę. No w sumie pierwsza impreza o takiej charakterystyce, charakterystyce w naszym mieście i trzeba przyznać, że pomysł naprawdę dobry, tym bardziej, że Słoneczny Patrol chyba każdy z nas oglądał. No szczególnie panowie, no się panie też chyba oglądały, bo tam było paru takich napakowanych gości, którzy naprawdę wyglądali sowicie, no ale kobiety, no ja z punktu widzenia mężczyzny patrzyłem raczej na ratowniczki.
Tak, na tą Pamelę, tak?
Nie, nie, a, a właśnie nie, właśnie nie, Pamela nie, Pamela, wszyscy na tą Pamelę, o Pamela, Pamela. Nie, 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 bez, nie, to już jest przesadyzm.
Jacek Namicza.
<laughs> Dobrze, co jeszcze? Co jeszcze będziemy mogli y, spotkać w klubie Euforia w środę? Oprócz tego, że będą ratowniczki, mam nadzieję, że wszyscy się poprzebierają i zrobicie naprawdę, ja mówię teraz o klientach, zrobią taki klimat, jakbyśmy się czuli na jakiejś Miami Beach, nie wiem.
No dokładnie, właśnie na to liczymy, żeby przyszły fajne osoby i właśnie te fajne osoby będzie można spotkać. Będą tak samo fajni D J-e, zagra duet Alpi i Toxic, także myślę, że trochę namieszają tutaj muzycznie.
Mhm.
Na pewno trochę, że tak powiem, wakacyjnie, słonecznie zagrają, bo wiadomo, wymaga tego impreza.
Jasne.
I cóż jeszcze mogę powiedzieć? Dla najlepiej bawiących się taką małą informację, tajemnicę zdradzę teraz, także słuchajcie, będzie impreza.
Mhm.
I będzie impreza after na basenie, tak, to nie jest żart, na basenie, powtarzam, zapisać, zanotować.
No to tam myślę, że będzie potrzebny nie jeden tylko ratownik po takiej imprezie. <laughs> Do tematu powrócimy już za chwilę. Zostańcie z nami, Radio Planeta sto trzy i dziewięć F M. Dzisiaj rozmawiamy o wykładzie odwołanym, który będzie miał miejsce już w najbliższą środę w klubie Euforia.
Well, you can't sleep 'cause your problems are too deep, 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 deep. Yeah. Well, you can't sleep 'cause your problems are too deep, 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 deep. Yeah. Well, you can't sleep 'cause your problems are too deep, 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 yeah. Well, you can't sleep 'cause your problems are too deep, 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 deep. 'Cause your problems are too deep, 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 deep. 'Cause your problems are too deep, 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 deep. 'Cause your problems are too deep.
Only a few will understand and appreciate what's about to happen.
Well, you can't sleep 'cause your problems are too deep, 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 deep. Yeah. Well, you can't sleep 'cause your problems are too deep, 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 deep. Yeah. Well, you can't sleep 'cause your problems are too deep, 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 deep. Yeah. Well, you can't sleep 'cause your problems are too deep, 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 deep.
Only a few will understand and appreciate what's about to happen.
'Cause your problems are too deep, deep.
No i mamy po godzinie dwudziestej, zmieniliśmy również muzykę na bardziej e, taką przyjemniejszą dla ucha. Zmieniliśmy muzykę i zmieniliśmy również e, pana studenta, który będzie teraz ze mną rozmawiał. Tak, mamy mało miejsca w studio, w związku z czym musicie się panowie wymieniać. Kto teraz jest z nami? Dzień dobry.
Witam cię, Jacku, Emil Marciniec, witam wszystkich słuchaczy.
Witam cię bardzo gorąco i serdecznie. Czujesz się tu już jak u siebie w domu chyba, prawda?
No, dość często tu jesteśmy, więc dobrze się bawimy, jest dość przyjemnie.
No, no i bardzo fajnie i o to w sumie chodzi. Co masz do przekazania naszym studentom i naszym słuchaczom, którzy być może pojawią się w środę w klubie Euforia?
No pewnie już moi znajomi wspomnieli już o imprezie, która nas czeka siódmego, tak? Wspomnieliście.
No obszernie, obszernie. O, o, co prawda nie zdradzili wszystkich atrakcji, które tam będą czekały na, na, na y, wszystkich klubowiczów.
No to...
Niemniej jednak no, dowiedzieliśmy się już trochę, wystarczająco dużo, żeby tam przyjść.
No, czyli zostali wszyscy zachęceni. No ja chciałbym wspomnieć o imprezach, które organizujemy ostatnio we wtorki. Są to imprezy wydziałowe. Ostatnio mieliśmy przyjemność zorganizować imprezę dla Wydziału Architektury pod nazwą Archiparty. No i powiem tak, no byłem w, no w szoku byłem po prostu. To była impreza przebierana, to, to była Halloweeno, halo, <laughs> jak się to wymawia?
Halloweenowa.
Halloweenowa impreza. Impreza przebierana impreza po prostu.
Przebierana po prostu.
No i zakładaliśmy, że przyjdzie kilka osób przebranych, bo zazwyczaj to jest tak, że kilka osób złapie tego dryga, ale potem no, no niektórzy się wykruszają po prostu. Ale na tę imprezę naprawdę przyszło prawie siedemdziesiąt do siedemdziesiąt procent ludzi było przebranych i to w najróżniejsze stroje. No po prostu byłem zaskoczony.
Że kreatywność ludzi, że można, że można na to pozwolić. I oni przyszli przez całe miasto w takich strojach, no, no szok. <laughs> Byłem Mikołajem, ale przy nich ja po prostu wymiękłem. No.
No ale zaraz, zaraz. W Halloween? Za Mikołaja?
No czemu nie?
Nie no, Halloween to takie już bardziej za topielca.
No powiem ci, to był taki straszny Mikołaj.
A może, a to był taki utopiony Mikołaj, taki, taki martwy, o.
Może nie martwy, ale tak, taki, taki crazy, szalony Mikołaj. Z obłędem w oczach.
Aha, ale jeszcze, ale jeszcze, ale jeszcze szóstego grudnia będzie funkcjonował normalnie, tak?
<laughs> Nie, na pewno się pozbiera na tą imprezę.
Mhm.
No i dlatego chciałem pozdrowić wszystkich studentów, którzy byli tego dnia i naprawdę się rewelacyjnie bawili. No zrobiliście kawał dobrej roboty. Jeśli będziemy mieć okazję zrobić dla was jeszcze raz imprezę tego typu, to na pewno damy siebie wszystko, nawet sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu procent, żebyście naprawdę mogli się pokazać jak najlepszej strony.
No słuchaj, za w sumie dwa miesiące zaczyna się karnawał. Jest to idealny czas i pora, aby zrobić właśnie imprezę karnawałowo, karnawałowe. Widzisz, udzieliło, <laughs> udzieliło mi się od ciebie. No a na kar- w Szczebrzeszynie król Karol mówił królowej Karolinie.
Chrząszczynie.
Widzisz? No, nie jest tak źle. Ale jest to taki idealny czas, żeby właśnie zrobić imprezę karnawałową i poprzebierać się.
<laughs> Na przykład za stroje budowlane, bo to jest Wydział Budownictwa.
Na przykład y, za Y M C A, prawda? Village People, można się też przebrać. Tak, nie, to już jest fantazja nieograniczona i naprawdę można zrobić bardzo fajną i bardzo kolorową imprezę.
No na pewno. No teraz będzie jeszcze organizował Mateusz imprezę. Myślę, że on na pewno wspomni sporo o swojej wtorkowej imprezie, która będzie którego? trzynastego bodajże. trzynastego.
Tak, trzynastego, trzynastego we wtorek, e, czyli będzie edycja pod tytułem Czarny Kot. Będzie to impreza dla Wydziału Z I P. Będzie to już trzecia edycja. E, poprzednie edycje bardzo fajnie wypaliły. Teraz jest e, no naprawdę zainteresowanie bardzo duże. E, ma być maks czterysta osób. Być może chyba to przekroczymy delikatnie. E, oczywiście kilka loży jeszcze zostało wolnych, także możecie coś tam jeszcze złapać, jakąś lożę. E, no i oczywiście mile widziane przebrania. Na tą edycję przebieramy się za koty, kocice.
Za koty.
Tak.
Czyli tak a la Batman coś, tak?
Jak najbardziej.
A, Batmobil też będzie?
Zobaczymy, na pewno jakiś będzie stał przed klubem.
To ja, wiesz jak jest po czesku Batman? Ja wejdę na, do lokalu i powiem, ja sem netoperek.
<laughs> Okej, flaszka od razu na cie- dla ciebie, wiesz, na wejściu.
Y, y, oczywiście wody mineralnej. Jak najbardziej, jak najbardziej.
Oczywiście, tak, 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 tak.
Czyli tak, macie już plany na najbliższą środę, macie plany na najbliższy wtorek. O, aha, jeszcze mieliście tutaj coś dla naszych słuchaczy, zauważyłem, leży na stole.
Tak, mamy dla e, waszych słuchaczy, dla słuchaczy Radia Planeta.
Waszy, waszych też, bo to już są i wasi słuchacze. Skoro czujecie się jak w domu, to musicie mówić, że dla naszych słuchaczy.
Kochamy was.
Emil jest wolny, szuka dziewczyny. Okej, okay, nie, a tak serio to mamy...
Mhm. Do części matrymonialnej może przejdziemy pod koniec naszego programu, jak już po dwudziestej drugiej, tak.
Po dwudziestej drugiej.
Jak już mężowie nie będą słuchać i tak, no dobrze.
Wracając do y, zaproszeń. Mamy dla was pięć podwójnych zaproszeń na najbliższą imprezę, czyli na wykład odwołany edycja Słoneczny Patrol, która się odbędzie siódmego listopada, zapisać, zapamiętać, czyli w środę w klubie Euforia.
Czyli już za dwa dni.
Za dwa dni oczywiście możecie sobie tutaj odebrać w Radiu Planeta takie zaproszenia podwójne, pięć, pięć zaproszeń podwójnych na was czeka. Kto pierwszy, ten lepszy, tak?
Oczywiście cztery jeden trzysta czterdzieści jeden sześćdziesiąt pięćdziesiąt pięć to jest numer telefonu tutaj do nas na antenę.
Okej.
Co prawda na antenie rozmawiać nie będziemy, bo będzie sobie fajna muzyczka grała, ale kto się dozwoni, otrzyma od nas zaproszenie podwójne. To co? Tyle? Jak na razie.
No jeszcze na razie tyle.
Jak na razie. Ja powiem tak, yy, a mówią, że studenci to tylko nauka. Okazuje się, że niekoniecznie.
Let you in. Tomorrow you'll wake up and be. Before I let you in, there's just one thing I wanna say. There's no need to pretend that this will end another way. Tomorrow you'll wake up and be on your way. Forget all the things you say. Caught up in a one-night love affair, hoping true love will find me there. Caught up in a one-night love affair, in need of love again. That's just the way I am. Caught up in a one-night love affair, hoping true love will find me there. Caught up in a one-night love affair, in need of love again. That's just the way I am.
No proszę, jak to w miłym towarzystwie szybko czas umyka. Mamy już prawie yy, w pół do dziewiątej. Półtorej godziny strzeliło jak z bicza, w związku z czym musimy się pospieszyć, panowie, i, i przekażcie informacje, które chcecie przekazać, no bo czas się zaraz nasz skończy.
No to ostatnio wspominaliśmy jeszcze o imprezach studenckich, które organizowane są we wtorek, ale nie wspomnieliśmy jeszcze o jednej, która będzie organizowana dwudziestego listopada. Ja nie wiem, czy studenci Wydziału Budownictwa, tutaj geodezji, który ostatnio się od nas odłączył i jest w budynku obok, pamiętają, czy nie mogą pamiętać, bo to było w dwa tysiące szóstym roku ostatni raz spotkaliśmy się na takiej imprezie, która była zorganizowana dla wszystkich studentów z tego wydziału. No i postanowiliśmy zrobić reaktywację tego wydarzenia. Zapraszamy wszystkich studentów właśnie z tych dwóch wydziałów, Wydziału Budownictwa, Architektury, Geodezji, Inżynierii Środowiska. Mam nadzieję, że będziemy się bawić tak jak ostatnio. Ja wtedy byłem na pierwszym roku, czyli to było hen, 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 ten, albo i dalej.
Albo i, da, albo i dalej.
I pamiętam, że klub był tak przepełniony, że nie dało się wejść. A czy, czy nie dało się wejść? Dało się wejść, ale ludzie się tak bawili, tak się wkręcili. I mam nadzieję, że teraz no nie będzie gorzej, będzie o wiele lepiej, ponieważ no, to tamte to, był, to były stare dziadki w sumie, no nie <laughs> oszukujmy się, jest nowe pokolenie i nowe możliwości.
Mhm, no tak, a powiedz mi, co masz przygotowanego, yy, co macie przygotowane yy, dla tych właśnie studentów?
Znaczy to...
Jakąś intre, jakaś impreza ma być taka wyjątkowa, czy po prostu standard? Czy jakaś tematyka?
Nie, nie, nic z tych rzeczy. Wszystkie imprezy organizowane przez nas są tematyczne i są w jakiś sposób wyjątkowe, żeby wyróżnić się spośród wszystkich imprez, które organizowane są w tym mieście.
Są tematyczne.
To będzie to impreza taka w stylu Sicilian Party, czyli coś w rodzaju garnitur, coś takiego właśnie, czyli to będą garnitury, to będą różnego rodzaju jakieś, jak to się nazywa, kapelusze, kapelusze, no i mafia ogólnie, wszelkiego pojęcia.
A, czyli coś, coś dla mafii. Mhm. I takie stare, takie te pepesze z tymi okrągłymi magazynkami, tak?
No, jeśli ktoś się odważy, może wniesie, my to docenimy.
Zdecydowanie. No oczywiście za, za trapą, atrapa, to z, z bronią taką palną nie zostanie wpuszczony do klubu, podejrzewam.
<laughs> No tak, no tak. No ale bardzo ekskluzywna impreza dla bardzo ekskluzywnych studentów z Wydziału Budownictwa.
No dobrze, to powiedz mi taką rzecz. Panowie, wiem, przebiorą się za mafiozów, tak, za Al Capone, a ma, no nie, no Macho to nie Al Capone, nie, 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 Macho to jest zupełnie kto inny.
Macho.
Yy, Macho to jest taki kogut po polsku mówiąc.
<laughs>
Yy, A panie na przykład, no, no bo tak w sumie każdy z nas kojarzy sobie tamte lata, czy to są lata dwudzieste, trzydzieste, prohibicja w Stanach i tak dalej, kiedy mafia się rozwijała bardzo solidnie. Wszyscy skupialiśmy swoją uwagę na tych właśnie panów, bo wszystkie filmy, które oglądaliśmy, to były chyba robione właśnie o nich. A na przykład pani taka przyjdzie, w co ona ma się ubrać?
Nie no, pamiętamy wszystkie kobiety z tych, z tamtych czasów, no prze, prze, przecudne suknie czarne, różnego rodzaju... Pod...
Takie króciutkie, takie ala, ala, ala Charleston, tak?
Tak, tak, tak. To była właśnie muzyka, która była grana w pewnym sensie na jakichś instrumentach dętych, nie wiem jak to nawet nazwać, ale kobiety wtedy miały styl. Ja myślę, że teraz powtórzymy to i będzie równie dobrze jak kiedyś.
No tak, jeżeli chodzi o ubiory, to podejrzewam, nie będzie problemu, bo kobieta sobie poradzi, nawet ze starej kiecki sobie...
Każda kobieta chce pięknie wyglądać, a na tym wieczoru będzie mogła się wykazać.
Tak. Ale co będzie na przykład z tańcem, jak zagramy jakiegoś, jakieś swingi, charlestony, jakieś inne rzeczy z tamtych lat, no to już jest ciężko wywijać nogami, tak jak, jak kiedyś to panie robiły.
Nie, ja wątpię. Ja myślę, że dziewczyny sobie rewelacyjnie dadzą radę. No, ostatnich imprezach widziałem, że nie, no, jest potencjał.
Jak nie nogami, to czym innym, nie?
Jest potem.
No, no, w sumie kobieta, no w sumie ma tą alternatywę, że jak nie potrafi kulosami ruszać, to będzie ruszała czymś innym, a i tak mężczyzna skupi uwagę na tym, co się rusza chyba najbardziej.
<laughs> Na pewno.
<laughs> Na pewno. Czyli tak, to jest przygotowane na wtorek, którego dwudziestego, tak?
dwudziestego listopada.
dwudziestego listopada. Także studenci, podejrzewam, już powinni myśleć nad strojem i żeby zaskoczyć wszystkich. Mamy plan, znaczy macie już plan na najbliższe tygodnie, a myśleliście, myśleliście już coś o mm, przyszłym roku w ogóle, bo w sumie za pięćdziesiąt parę dni mamy już koniec roku szkolnego, szkolnego w ogóle, koniec roku dwa tysiące dwunastego.
To znaczy tak, oczywiście intensywnie myślimy nad tym, co zrobić w nowym roku, czym zaskoczyć w nowym roku.
No bo w sumie czasu już niedużo zostało, tak na marginesie, tak mówiąc szczerze.
Zgadza się, zgadza się jak najbardziej, ale jeszcze będzie na pewno impreza w grudniu. Będzie to najlepsza impreza tego roku.
Mikołaj, mówisz o Mikołajkowej czy o yy, Bożo, Bożonarodzeniowej?
Jeszcze po Bożonarodzeniowej.
Aha, czyli świątecznej.
<laughs> Świąte-, po świątecznej, czy tak, powiedzmy biforek przed Sylwestrem. O.
No a powiedzcie mi, czy nie, nie uważacie, że w tym okresie będzie mało studentów? No bo jednak to jest taka przerwa świąteczna i większość studentów, którzy nie mieszkają w Kielcach, wyjeżdżają. Nie boicie się tego, że będzie mała frekwencja na przykład?
Inni wyjeżdżają, inni przyjeżdżają, także na pewno będzie dobrze i na pewno zrobimy taką imprezę, że ci, którzy wyjechali na święta, to przyjadą.
Inni przyjeżdżają.
Przyjadą na tą imprezę.
Wrócą, wrócą.
Tak, jesteś, jesteśmy tego pewni.
No słuchajcie, wszystkie drogi do Rzymu prowadzą przez Kielce, jakby nie patrzeć.
Do euforii.
<laughs> Do euforii. Z naszymi, z moimi gośćmi jeszcze powrócimy pod koniec Hit Machine, chyba po to, żeby się pożegnać i tak ostatnie słowo takie pieczętujące waszą dzisiejszą wizytę.
Before. I'll lift you up, lift you up, and bring you down, bring you down. I'll freak you out, you around, all around. I'll make you feel like no one ever did before. Oh, yeah, I'll lift you up and bring you down. I'll freak you out, spin you around. I'll make you feel like no one ever did before. No.